W dniach od 23 do 25 listopada odbyło się kolejne studium animatora. Miejscem spotkania był ośrodek oazowy u Świętego Pawła w Bielsku Białej. Uczestnicy pierwszego roku przeżywali ten czas w oparciu o drogowskaz Modlitwa, a drugiego o drogowskaz Duch Święty. Oprócz konferencji, spotkań i modlitw w ramach pogodnego wieczoru odbyła się zabawa andrzejkowa. Jak relacjonuje Barbara Pszczółka z Bielskiej Diakonii Słowa, liczne świadectwa w czasie modlitwy wieczornej pokazały, jak bardzo uczestnicy spotkania doświadczają Bożego działania. W świadectwach były m.in. takie słowa: to, co w życiu się dzieje, to nie przypadek, tylko działanie Boże, a co najważniejsze, jeśli coś nam obiecał, to się spełni. On nie rzuca słów na wiatr, zaznaczyła. W niedzielę uczestnicy spotkali się z lekarz medycyny Moniką Małecką-Cholerek, ginekolog, położnik z Bielska Białej, wykładowcą Diecezjalnego Instytutu Teologicznego. Pani doktor z ponad 20-letnim stażem pracy przypomniała podczas spotkania, że wizja płciowości i seksualności człowieka, jaką przybliża Kościół, jest zgodna z samą naturą.